Cześć, znajdujemy się u jednego z naszych klientów w Łodzi przy ulicy Snowalnianej, e, koło salonu samochodowego marki Peugeot. E, zapraszam do obejrzenia krótkiego materiału z montażu naszej instalacji. Znajdujemy się przed, przed salonem Peugeot w Łodzi przy ulicy Snowalnianej. Ze mną jest właściciel, pan Tomasz Nordyński. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A za nami na tym dachu mamy instalację o mocy dwadzieścia osiem i pół kilowatopika, na którą składa się siedemdziesiąt pięć modułów o mocy trzysta osiemdziesiąt watopików każdy, falownik Huawei, bardzo dużo różnego rodzaju okablowania. Proszę powiedzieć na początku, dlaczego E P G, bo też miał Pan, pamiętam, kilka ofert, dlaczego, skąd wybór?
Tak, no wybieraliśmy rzeczywiście spośród wielu ofert z rynku, które otrzymaliśmy. Myślę, że z jednej strony oczywiście oferta była korzystna Państwa i z drugiej strony no, dobra obsługa w Pańskiej osobie, więc to jak gdyby były główne argumenty, które zadecydowały o, o wyborze Państwa firmy.
Bardzo dziękuję. Mhm. A proszę powiedzieć, bo no nie ukrywam, że tutaj dosyć długo trwały nasze wszystkie przygotowania do montażu. Też zaproponowałem obsługę ze strony konstruktora, dlatego że mamy za nami trzy dachy. Nie byliśmy pewni, czy obciążenie balastowe będziemy mogli umieścić w ogóle na tym dachu. Planowaliśmy chyba około czterdziestu, prawda, kilowatopików na początku, czy nawet pięćdziesięciu.
Tak, tak. Pierwszy, pierwszy plan był taki, ponieważ mamy moc umowną trzydzieści dziewięć, to planowaliśmy trzydzieści dziewięć, ale rzeczywiście no, dzięki tej, tej ekspertyzie konstruktora okazało się, że tylko część dachu możemy obciążyć i to też tak naprawdę nie do końca tą konstrukcją balastową, tak dlatego też zdecydowaliśmy na inny rodzaj mocowania. Także ten element jak gdyby pomocy z Państwa strony w postaci ekspertyzy po-, pozwalającej na określenie, jak, jak możemy ten dach obciążyć, był też elementem istotnym i, i też to braliśmy pod uwagę, podejmując decyzję.
Mhm. To było o tyle ważne, że musieliśmy zmienić nasze plany montażu właśnie z tego balastowego na montaż inwazyjny. Zmieniliśmy też ułożenie paneli z poziomego na, na ułożenie pionowe, żeby też uzyskać więcej mocy, ponieważ mogliśmy wykorzystać tylko jeden z tych trzech dachów. No i podczas montażu też czekała nas mała niespodzianka, dlatego że okazało się, że papa się rozwarstwia, co było trudne do sprawdzenia tak naprawdę przed rozpoczęciem montażu. A było też to o tyle istotne, że przy pierwsze dwa dni montażu były, no tak lekko mówiąc, deszczowe, dosyć mocno, więc zrobiliśmy całą instalację w środku. I proszę powiedzieć też może, co Pan sądzi o tej obsłudze w trakcie, tak? Bo, bo to też myślę, że jest ważne ta reakcja na problem, tak? Na jakieś wyzwanie, które się pojawia.
No tak, tu rzeczywiście podczas montażu okazało się, że zaproponowany system nie do końca sprawdziłby się na naszym dachu ze względu na jego konstrukcję. Tak, my mamy dach y, składający się no, z, z konstrukcji stalowej, następnie jest blacha trapezowa, styropian i papa, ale no, jest to już budynek, który ma osiemnaście lat, w związku z czym też nie byliśmy w stanie przewidzieć, czy, czy ta papa i ten styropian są ze sobą mocno związane, a pomysł był taki, że mieliśmy to kleić, tak, do, do istniejącej warstwy.
Tak.
No i okazało się, że ten pomysł nie za bardzo funkcjonuje przy pierwszych tam próbach pierwszych, montażu pierwszych elementów.
Mhm.
No i firma tutaj rzeczywiście wyszła naprzeciwko naszym oczekiwaniom, że ten problem trzeba jakoś rozwiązać. Zmieniliśmy to na system taki inwazyjny, czyli krótko mówiąc te elementy konstrukcji, do których są mocowane panele, są w tej chwili przykręcone do dachu i dodatkowo zabezpieczone takimi łatami rzeczywiście z, z papy. No, wygląda to bardzo solidnie i zakładamy, że, że nie będzie tu już żadnego problemu z, z, z mocowaniem tego, tak? I no zresztą została też utrzymana gwarancja, tak jak się umawialiśmy na cały okres. W związku z tym no, tutaj, że tak powiem, firma stanęła na wysokości zadania i podeszła bardzo tak no, dobrze do rozwiązania tego problemu.
Też myślę, że to piętnaście lat gwarancji, mam nadzieję, będzie tutaj takim czynnikiem, który po prostu pozwoli bezpiecznie korzystać z tej instalacji. Jest też gwarancja na uzysk mocy, więc mamy nadzieję, że wszystko będzie jak najlepiej funkcjonowało. No i na koniec takie pytanie, czy wybrałby Pan E P G jeszcze raz, mimo tego, że jesteśmy przed przyłączeniem jeszcze licznika, tak? Bo czekamy na decyzję przyłączenia z P G E.
No na razie, na razie nie mam żadnych przeciwwskazań, żeby wybrać firmę powtórnie. Zresztą myślę, tak jak rozmawialiśmy, że będziemy przez rok trenować tą instalację obecną. Zobaczymy, jak będzie u nas wyglądała autokonsumpcja. Mamy nadzieję, że dosyć duża, no bo my, firma pracuje w, w tym czasie, kiedy ten prąd jest produkowany. No i będziemy się zastanawiali nad ewentualną rozbudową, być może na pionowej ścianie budynku, tak. Być może w przyszłości będziemy myśleli o magazynie energii, bo pewnie regulacje prawne będą szły w takim kierunku, że będą do tego zachęcały, tak, a, a szkoda, szkoda oddawać, że tak powiem, tą nadprodukcję w momentach, kiedy, kiedy ją mamy. My zresztą nie, nie będziemy tutaj prosumentem, tylko będziemy wytwórcą energii, będziemy odsprzedawać nadwyżki energii, no, w cenie pewnie nie, nie, nie najkorzystniejszej, no ale zobaczymy w ogóle, jak cały ten rynek energii będzie się rozwijał, co się będzie działo, no bo wygląda na to, że będzie drożało mocno, więc pewnie akurat w dobrym momencie podjęliśmy taką decyzję i myślę, że będziemy dalej szukali wspólnie rozwiązań, żeby jeszcze poprawić nasz, tutaj, naszą sytuację kosztową, jeśli chodzi o, o energię.
Tak jest. Tak jest. Na koniec jeszcze słowo może takiego komentarza technicznego, że podczas pomiarów dachu uznaliśmy za konieczny montaż dziewięciu optymizerów, dlatego że mamy na tym dachu wiele różnych kominków, świetlików, więc dziewięć paneli spośród tych siedemdziesięciu pięciu jest przygotowanych na czasowe zacienienie, na czasowe wyłączenie, aby nie blokować nam pracy tych obwodów, stringów, które zostały zamontowane. No i cóż, czekamy na pierwsze kilowatogodziny i pierwsze oszczędności.
No tak, no prawdopodobnie, tak jak, tak jak mówiłem, no myślę, że musimy spokojnie popracować rok na tym, żeby zobaczyć w skali roku, jak to będzie, zwłaszcza że akurat no, zaczynamy w okresie, kiedy się już ta produkcja będzie trochę kończyła i będzie pewnie niewielka, tak naprawdę dopiero na wiosnę zobaczymy, jak, jak to wygląda. No i wtedy sobie po roku ocenimy efektywność działania tego, będziemy się zastanawiali nad dalszymi krokami.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.